Dzień dobry. Dzisiaj zrobiłam coś bardzo ciekawego. Wpisi- wpisałam w Google po niderlandzku następ, następujące słowa: Is Polen, czyli czy Polska, oraz Heeft Polen, czyli czy Polska ma. Google samo pokazu- pokazało mi pytanie, pytania, które Hol- Holendrzy e, najczęściej wpisują o Polsce. Szczerze mówiąc, mówiąc, niektóre z tych pytań naprawdę mnie zaskoczyły. To jest pierwsze wideo z tej serii, bo tych pytań jest naprawdę bardzo dużo. Każde z nich mówi coś bardzo ciekawego o tym, jak Polska jest postrzegana w Holandii. Czy Polska? Kiedy wpiszesz w Google Is Polen, pierwsze pytanie, które się poja- pojawia, to: czy Polska jest bezpieczna? A potem pojawiają się kolejne pytania. Czy Polska jest bezpieczna dla turystów? Czy Polska jest bezpieczna dla kobiet? Czy w Polsce jest dużo przestępczości? Czy Polska jest bezpieczna w nocy? Czy Polska jest najbezpieczniejszym krajem w Euro- w Europie? To pokazuje, że bezpieczeństwo jest bardzo ważnym e, tematem i ja to rozumiem. Inne bardzo e, popularne pytania to, czy Polska jest w Unii Europejskiej? Czy Polska leży w Europie? Czy Polska jest w NATO? Czy Polska jest drogim krajem? Czy Polska jest tańsza niż Holandia? Czy Polska jest bogatym krajem? Czego nie wolno robić w Polsce? I co jest uważane z, za niegrzeczne w Polsce? Te pytania pokazują, że wiele osób nie zna dobrze Polski albo nigdy tu nie było. Potem wpi- wpisałam w Google Heeft Polen, czy Polska ma? I tutaj pytania są jeszcze ciekawsze. Czy Polska ma czas zimę i lato? Czy Polska ma morze? Czy Polska ma góry? Czy Polska ma euro? Czy Polska ma silną armię? Czy Polska ma króla?
I czy Polska ma uchodźców? Te pytania pokazują, że dla wielu, wielu Holendrów Polska wciąż jest trochę tajemnicą. Um, teraz spójrzmy na odpowiedzi holenderskich stron na trzy pytania dzisiaj. Czy Polska jest najbezpieczniejszym krajem w Europie? Czy Polska jest bogatym krajem? I czy Polska ma silną armię? Po pierwsze, Polska jest ogólnie uważana za bardzo bezpieczny kraj w Europie, z niskim poziomem przestępczości i stabilną sytuacją społeczną. Miasta takie jak Warszawa często są określane jako bardzo bezpieczne. Ale Polska nie jest zawsze uznawana za absolutnie najbezpieczniejszy kraj w całej Europie. Najważniejsze informacje o bezpiecz- bezpieczeństwie w Polsce. Przestępczość. Poziom przestępczości, także tej poważnej, jest niski. W miejscach turystycznych, jak wszędzie w Europie. Trzeba uważać na kieszonkowców. Bezpieczeństwo na drogach. Jednym z problemów jest bezpieczeństwo ruchu drogowego. Wypadków jest więcej niż w wielu krajach e, Europy, często z powodu brawurowej jazdy. E, Ogólne bezpieczeństwo. Sytuacja bezpieczeństwa jest podobna do krajów takich jak Holandia, Czechy i, e, czy Węgry. Porady dla podróżnych. Oficjalne zalecenia dla podróżnych są e, zazwyczaj pozytywne, kolory, e, kolor zielony. Wniosek. Polska jest bardzo bezpiecznym krajem, ale przez sytuację na drogach nie jest uznawana za najbezpieczniejszy kraj Europy. Jest jednak jednym z najbezpieczniejszych. Drugim, czy Polska jest bogatym krajem? Polska jest uważana za dobrze rozwiniętą i uprzemysłowioną gospodarkę z wysokim poziomem dochodów. W krótkim czasie stała się jedną z największych e, gospodarek Unii Europejskiej.
Najważniejsze fakty. Status gospodarczy. Polska jest krajem o wysokich dochodach i szóstą największą gospodarką w Europejskiej Unii. Wzrost gospodarczy. Od upadku komunizmu Polska przeszła ogromną zmianę i rozwija się bardzo stabilnie, często szybciej niż strefa euro. P K B na osobę, uwzględniając siłę nabywczą, bardzo wzrosło i zmniejszyło różnice między Polska, Polską a Europą Zachodnią. Rynek pracy. Bezrobocie jest bardzo niskie, co oznacza aktywny i silny rynek pracy. Koszty życia. Życie w Polsce jest zazwyczaj tańsze niż w Holandii, choć w popularnych miejscach w dużych, dużych miastach ceny mogą być podobne. Polska jest szybko rozwijającym się i bogatym krajem w Europie Środkowej oraz nowoczesną europejską gospodarką. Czy Polska ma silną armię? Tak. Polska ma jedną z najsilniejszych i najszybciej rozwijających się armii w Europie i w NATO. E, najważniejsze informacje. Wielkość i rozwój. Polska ma jedną z największych armii w NATO, zaraz po U S A i Turcji, i planuje zwiększyć liczbę żołnierzy. Nowoczesny sprzęt. Polska bardzo dużo inwestuje w nowoczesne uzbrojenie i ma już więcej czołgów i artylerii niż na przykład Niemcy. Wydatki na obronność. Polska wydaje bardzo duży procent P K B na obronę i jest jednym z liderów, liderów w NATO. Pozycja strategiczna. Ze względu na położenie przy granicy z Ukra- Ukrainą i Białorusią, polska armia jest kluczowa dla bezpieczeństwa Europy. Szybki rozwój armii sprawia, że Polska staje się ważną siłą militarną w Europie.
Ok, to wszystko dla dzisiaj. Um, dlaczego ta seria? Seria? E, ponieważ Polska jest moim domem. Widzę Polskę e, każdego dnia. Ludzi, naturę, miasta, spokój, bezpieczeństwo i ogromne e, serce tego kraju.
W tej serii wideo, wideo będę odpowiadać na wszystkie te pytania. Dajcie mi znać, um, jakie pytania chcecie, chcecie, żebym sprawdziła jako następne. To dopiero początek. Dziękuję i do zobaczenia wkrótce. Pa!
This makes me think of my seaside walk in winter. Frozen.